Zdrowia. Życzę Państwu zdrowia i wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i w życiu osobistym. Okres przedświąteczny, spotykamy się z różnymi samorządowcami, różnymi organizacjami, żeby sobie życzyć, podsumować rok. Bo ten rok był ciekawy, mieliśmy wybory, mieliśmy i różne zdarzenia losowe w naszym województwie, ale zamykamy ten rok w takim poczuciu spełnienia naszego obowiązku, czyli bezpieczeństwa i rozwoju naszego województwa. I składamy sobie życzenia świąteczne i noworoczne.
To dobry moment, żeby spokojnie się spotykać, rozmawiać, wyciszyć w klimacie Świąt Bożego Narodzenia, rozmawiać o rodzinnych spotkaniach, planach na przyszłość, podsumowując ten rok. Także myślę, że tego rodzaju spotkania są bardzo potrzebne nam wszystkim w każdej roli, rodzinnej, ale również tej samorządowej. I to jest okazja.
Ja myślę, to jest bardzo potrzebne, bo przede wszystkim integruje się środowisko samorządowe, bo to jest nasze samorządowe, ale nie tylko. Są środowisko administracji specjalnej, rządowej, ogólnej. Także możemy się spotkać, porozmawiać, ustalić sobie pewne nawet potrzeby, jakie mamy tu wśród kolegów. Widzimy, bo akurat robimy teraz budżety, kto, co, jak. I pamiętajmy, są święta, taki bardzo piękny czas świąteczny i żebyśmy go przeżyli właśnie godnie i spokojnie.
Cieszy, że takie spotkania są, że możemy tu wspólnie z samorządowcami być, z wojewodą, bo pokazuje to, że jednak jest ten porozumienie, jest ta chęć współpracy, działania, a że są święta Bożego Narodzenia, są świętami Wielkiej Nadziei, narodzin Jezusa Chrystusa, to też jest taki wspaniały znak na ten rok i na przyszły, że ta współpraca jeszcze będzie lepsza, bardziej zaogniona i na pewno z korzyścią dla nas wszystkich. No, z przykrością muszę powiedzieć, bardzo ciężki. Ciężki ze względu na ekonomię, jeśli chodzi o samorządy, nie tylko Staszowa, ale i innych samorządowców, ponieważ podwyżki, które w tym roku nam dokuczyły, jeśli chodzi przede wszystkim o podwyżki w oświacie, spowodowały to, że ciężko było nam te budżety pospinać. Musieliśmy karkołomne robić rzeczy, żeby te środki znaleźć, poprzesuwać, szukać ewentualnie z innych źródeł, żeby zamknąć szczęśliwie. Oczywiście gminie Staszów się udało wypłacić nauczycielom wynagrodzenia, zabezpieczyć na ten rok, ale niektórym gminom się to nie udało, jak dobrze Państwo wiedzą, i to też na to trzeba spojrzeć, że ten może już jest spokojniejszym rokiem do końca, ale przyszły będzie chyba jeszcze cięższym, jeśli rząd nam nie pomoże w tych trudnych czasach. Będzie naprawdę ciężko w większości gmin wypłacić nauczycielom wynagrodzenia. Tym bardziej nie będzie pieniędzy na inwestycje, na remonty, dlatego z wielkim obawą patrzymy w przyszły rok, ale mamy nadzieję, że to wszystko się uda załatwić i te środki trafią do gmin, będziemy spokojniejsi, będziemy patrzeć na inwestycje, na rozwój naszych małych ojczyzn.
Ważny dla nas wszystkich, ponieważ przypomina nam tak naprawdę o tym, co najważniejsze, przynajmniej w wierze chrześcijańskiej. Dobrze, że jest, bo co roku możemy do tego wracać.
I przede wszystkim piękna tradycja. To jest piękne, że przede wszystkim ten okres jest piękny, bo nas wszystkich scala, a nie dzieli.
Na pewno jak wszyscy życzymy sobie zdrowia, które jest najważniejsze. Przede wszystkim zdrowie, a przede wszystkim pomyślności w życiu osobistym, prywatnym, zawodowym. To, co przyniesie nam czas, byle bez jakichś pokus wojennych, bo to zagrożenie jest bardzo duże. Po raz następny, kolejny się spotykamy w różnych miejscach, w różnych środowiskach. No a najważniejsze u wojewody to środowisko, w którym jesteśmy razem, z samorządem wyższej sfery. Uważam, że dobry rok, żeby nie był następny gorszy. Naprawdę sytuacja, bilanse się zamykają, nie jest tak źle, żeby nie było gorzej też.
Przede wszystkim będziemy życzyli sobie zdrowia, dużo zdrowia, bo to zdrowie jest nam naprawdę wszystkim bardzo potrzebne do tego, żeby piastować tak zacną funkcję, którą mamy przed sobą, tą misję, z którą wyszliśmy dla naszych mieszkańców. Także jak będzie zdrowie, przy zdrowiu szczęście, no i przede wszystkim to, abyśmy mieli skąd wziąć pieniądze i służyć naszym mieszkańcom. Rok przede wszystkim bardzo udany pod względem wielu inwestycji, wielu dobrych inwestycji, które już część się oddało, część jest w trakcie. No, że jeżeli mamy prawie 20 milionów na inwestycje, no to jaki on może być? Może być tylko cudowny. No i przede wszystkim te wybory, które w gminie się odbyły, gdzie dalej zostałem wójtem, gdzie mieszkańcy zaufali mi, powierzyli mi dalej stery tej gminy. No cóż więcej mogę życzyć? Tylko zdrowia, a jak zdrowie, to i szczęście. Wszystkiego dobrego.
Myślę, że warto to kultywować i spotykać się, bo ten czas jest właśnie po to, żeby wymienić też trochę swoje poglądy, ale też po to, żeby spotkać się i porozmawiać o tych chwilach świątecznych. Na pewno bardzo, bardzo intensywny, jeśli chodzi o moją osobę. Rok pełen wyzwań, ale też takich trochę spełnionych rzeczy, bo ja akurat mam satysfakcję z tego, że jestem tu i teraz w tym miejscu, gdzie jestem, a przed gminą tutaj też myślę, że wiele ja mam planów i możemy jeszcze dużo zrobić.
To był dobry rok, aczkolwiek minął bardzo szybko, ponieważ dużo się działo, dynamicznie. Był to okres wyborów, czas wyborów, więc szybko minął. Ja myślę, że podsumowania będą w styczniu. Najważniejsze jest to, żeby nasza gospodarka, nasz powiat, żeby wszystko szło do przodu, żeby się dobrze działo i żeby ludzie dobrze żyli ze sobą. Najważniejsza jest zgoda, proszę Państwa.
To już jest pewna tradycja, pan wojewoda i ja zaprosiliśmy na dzisiejsze spotkanie przede wszystkim samorządowców wszystkich szczebli. Zaprosiliśmy dziennikarzy, media, To Państwo przekazujecie wszystko to, co się dzieje w samorządach, w województwie, aby nasi mieszkańcy wiedzieli, jakie są kierunki, abyśmy również i my dostawali informację zwrotną. Myślę, że to jest dobry czas przedświąteczny, kiedy można podsumować to, co już się wydarzyło w 2024 roku, no i przedstawić pewne plany na 2025. Jest nam bardzo miło, że frekwencja jest bardzo duża. To był rok, który tak nie szczędził nam niespodzianek, dość przykrych, jakim były te wydarzenia, jeśli chodzi o rolnictwo, przymrozki, huragany, grady, jak i również rok kontynuacji rozwoju. Przekazaliśmy dużo środków do samorządów na rozwój, na poprawę infrastruktury, na całą sferę społeczną, jeśli chodzi o seniorów, jeśli chodzi o żłobki również. Także no, mamy się czym pochwalić. Pan wojewoda przedstawi w skrócie to, co się wydarzyło. Mam nadzieję, że również przedstawimy plany na następny rok. Także dziękujemy, że za Państwa pośrednictwem możemy trafić do wszystkich naszych mieszkańców, szczególnie do ziemi sandomierskiej, a i nie tylko.